Życiowy balans to jest bzdura lansowana przez social media. Nigdy nie będziesz miał więcej energii niż w swoich latach 20. Więc jeżeli jesteś w tym momencie swojego życia, to może warto byłoby mocniej docisnąć gaz do dechy. I tu mi się przypomina historia, trochę tragiczna, z moim kursantem. Pracował z nami w mentoringu i my w mentoringu pracujemy generalnie bardzo holistycznie. To nie jest tylko podchodzenie i zagadywanie dziewczyn. Ta osoba miała problem taki, że mieszkała z matką. Ten facet, mimo że był już starszy, kompletnie nie radził sobie samodzielnie w życiu i my tego faceta wyprowadziliśmy od tej matki, przeprowadziliśmy go do Warszawy, pomogliśmy mu znaleźć pracę w Warszawie i ten gość, podczas gdy pierwsze miesiące w Warszawie powinien pracować od rana do nocy, żeby wywalczyć sobie lepsze życie niż to, jakie go czekało w swojej miejscowości, tam gdzie mieszkał z matką, ten facet w pewnym momencie pojechał sobie na tydzień na wakacje do sanatorium odpocząć, bo jest zmęczony pracą. Gdzie odpoczynek w sytuacji tego człowieka to była ostatnia rzecz, na jaką mógł on sobie pozwolić.